Głęboki nów w Raku to jeden z najmocniejszych tegorocznych portali, który jest powrotem do domu, do siebie, do podstaw Twojej tożsamości, warunkujących sposób przeżywania życia. Cały ten rok jest o głębokim odnajdywaniu prawdziwej tożsamości, a czucie jest esencją życia. I rak jest tą częścią naszej tożsamości, która głęboko czując siebie, podejmuje najlepsze decyzje, ponieważ inicjuje je z miejsca głębi i połączenia z intuicyjnym prowadzeniem, które zwykle jest nieoczywiste oraz wymaga ogromnej odwagi. A ten nów w koniunkcji z Jowiszem daje. Daje bardzo dużo możliwości, okazji oraz prowadzenia. Ale są tu również kwadratury, które powyciągają lęki. Wszystkie, dlaczego tak bardzo się boję zaufać sobie i swojej drodze? Oraz nieadekwatne sposoby działania, czyli dlaczego się spieszę, pędzę i działam pod przymusem, ścigając się z wyższymi prawami, na które i tak nie mam żadnego wpływu. I dziś decydujemy, w jaki sposób wejdziemy w drugą połowę 2025, do której ten nów jest przepiękną bramą. Dobrego czasu.